Zobaczcie, <clears throat> jeszcze jakby się uparł, to by kurek nazbierał. Ta akurat jest już taka przymarznięta. Ale jakby się pojechało w miejsca kurkowe, to zapewne coś by człowiek trafił. Tu jest ładna kureczka. Ta jeszcze niczego sobie. No tu ładnie tar. Widać, że świeże. Swędzi byka tyka już. No nic, przejdziemy się, tu zobaczymy. Ale tutaj ładnie. Szukamy dalej. Witajcie. Wreszcie otworzyłem sezon świeżą rosochą. Szedłem sobie przy drodze. Mnie minął prawie. <clears throat> Ale coś mi tak marknęło. Dwa groty.
Wystawały. Odchodzi. No i jest, patrzę, rososzka. Nie jest duża, ale zawsze to coś. Sezon otworzyłem. Jest, leży. Ale ładna, mała, nie, nie, nie jest duża, szóstaczek. Ale cieszy mnie taka, jaka barwa ładna. Zrzuciło. W tej nocy możliwe. Jeszcze ma krew. O, świeża jest. Jeszcze ma błonę. Dosyć to wszystko świeże. Ładny szóstaczek taki. Tej nocy musiał je zrzucić, albo wydaje mi się, że tej. Ładny szóstak. Zaraz ją zważymy. Myślę, że będzie miała coś oko-, około kilograma. Z siedemdziesiąt deko. Ale szczęście mi dopisało. Huh. Cieszę się nim miłosiernie. Teraz pytanie, gdzie poniósł drugą. Ale mówię, tej nocy ją zrzucił na pewno. Trujemy wagę. Podnosimy. O! Kilo dwa, kilo trzydzieści. Nie spodziewałem się. Ale mówię, szedł tędy. Musiał pójść tamtym przelotem gdzieś. Świeżo zrzucona. Kilo trzydzieści. Ale ładna jest taka. Czuć ją jeszcze bykiem. Czuć. Ładna. Te perły. Młody bynio. Ale kurczę, jestem zadowolony. Ach, super.